Miałam nauczycielkę, która pewnego dnia upokorzyła chłopca na oczach całej klasy. W naszej szkole obowiązywał surowy dress code. Chłopcy musieli nosić bawełniane podkoszulki pod białymi koszulami. Pewnego dnia jeden z uczniów przyszedł bez podkoszulka. Widać to było od razu. Nauczycielka szybko zwróciła na niego uwagę i zapytała, dlaczego go nie ma. Nie usłyszałam jego odpowiedzi, ale to, co powiedział, musiało ją rozgniewać. W jednej chwili złapała go za ramię i wyciągnęła na środek klasy. Skoro tak bardzo chcesz się wyróżniać, to niech wszyscy to zobaczą, powiedziała z ironią. Wszyscy zaczęli się śmiać, a on stał tam, nieruchomy, przerażony. Wtedy nauczycielka podeszła bliżej i po prostu ściągnęła mu koszulę. W klasie wybuchł jeszcze większy śmiech, ale w jego oczach była tylko bezradność. Potem kazała mu się obrócić. I wtedy wszystko ucichło. Gdy zobaczyliśmy jego plecy, na których widniały rany i blizny, klasa zamarła. Nauczycielka była w szoku. Szybko otuliła go koszulą i wyprowadziła z klasy. Później dowiedzieliśmy się, że chłopiec miał w domu bardzo trudną sytuację. Jego ojciec był agresywny, a on tego dnia nie założył podkoszulka, bo bawełna sprawiała, że jego rany bolały jeszcze bardziej. Nasz dyrektor zawiadomił odpowiednie służby i ojciec chłopca został aresztowany następnego dnia.